Słuchajcie, tak jak powiedziałem, bo podeszły właśnie cztery dziewczyny, pomachały nam, poznali. Więc pozdrawiamy Popeje z Kraków. Będziemy wpierdalać, aż się uszy będą trzęsły.
To ja zatrzymuję się tutaj, tak.
Zatrzymamy się, nie? Miłe, miłe panie.
No?
Może woda albo... Wody mu Natalka nałoży, tak.
Wody mu dam, tak.
O kurde, jakieś frytki już mi się bardzo podobają. Jakie bardzo dobre, dlatego się nie posmakowałem.
Pokaż, ale fajne.
Dobra. O. Ale do wody nie, wodę mu damy, o spacerek chodzi czy coś. To najpierw szefową pieska, to niech ten.
A ja gdzie jest w ogóle jego butelka?
Uwaga. No właśnie, że wstyd, że co? No słuchajcie, no jesteśmy trochę rozpoznawani, dziewczyny nas znają, trochę trzeba pożartować, pośmiać się, wiecie, no. To nie będę sztywny albo wiecie, dzień dobry, dziękuję i tak dalej, no.
Ty, kochanie, gdzie jest jego miseczka, miski?
No gdzieś tam w czymś. W jakiejś tej. Kurde.
Znalazłam. A wodę masz z przodu, nie?
Nie wiem, nie. No.
Ała.
Gorzałe mam z przodu. <laughs> Gdzie ja wodę ty bym miał z przodu? Wódkę to ja, ale wodę? O, ale grubas ty.
Co to tak w ogóle się stało po tym tyle nagle? Koty, nie ma wody, musisz mieć wodę mieć z sobą.
A przepraszam, nie, to kola. Nie wiem, nie mam. Tak, ja tego nie otwierałem, no nie mam tej wody żadnej. Albo sposieć, nie wiem, może mam między nogami, ale ja tu mam wszystkie rzeczy teraz. Jakie ciasko zajebiste, ty. Jakie gorące. To Maguś, spokojnie. Mama ci nie zostawi przecież.
Dobra, znalazłam.
No widzisz? Słuchajcie, hamburger. Znaczy bułka wygląda tak. Jest pomidor. Jest pomidor, jest impreza.
Ale piękny, ale Ty lubisz nagle pomidory?
Nagle pomidory lubię. Ja nagle lubię pomidory, wiesz? Lubię pomidory. Co? Masz problem z pomidorami?
No mam problem.
Nie, pomidory lubię, wtedy mi chodzi o to danie, że tam pół pomidora za 6 dych, nie? Patrzcie, tak to wygląda. Zajebista bułeczka, mięciutka, sereczek, fajny ten. Fajnie, fajnie wygląda. Dasz mi czat? Dobra, nie, trzymaj, widzę, widzę, spokojnie.
Kochanie.
Tu mam czat przecież. Komórkę. Może ci mnie jakieś... Niech widzisz. Panie mogę. No. Dobra, uwaga! Nycha też pokaż swoje tam.
Dobra, ale gorąca.
A to jest tylko w Krakowie? Czy ty jadłeś już w tym?
Warszawie.
We Warszawie?
Kilku.
Pierwsze widzę, bo dawno nie byłam w sumie.
No. Coraz więcej, nie?
Mhm.
Nie będziemy Magusia samego teraz puszczać. Tu na parking, tu auta jeżdżą. 100 kilometrów jest. Wytrzyma Maguś. Pies głodny. Słuchajcie, pewnie tak, no jest na tabletce, ma chorobę lokomocyjną. Będzie w domku za godzinę, już nie będzie teraz jeździł przez tydzień nigdzie.
Nie, bo on słuchajcie, on się później zesra.
Ta psa minęła, zgodniał. On zawsze sępi jedzenie, zawsze jak my jemy, czy chipsy, czy coś, zawsze chce posmakować. Więc to jest normalne zachowanie u pieska. Za 100 km będzie w domku, to będzie okej już. O! Napluły?
Nie wolno tak robić.
Wiem. Na pewno nie napluły. Co ja robię. Chodzi o to, że myślą, wiesz, ktoś napisze napluły pewnie. I że mi wiesz, o kurde, fuj, a ja, wiesz, na odwrót. Widzicie nas w ogóle? <laughs> Fajnie się na was patrzy. Dziękuję. Słuchajcie, ja szybko jem i tak mnie zaczyna od tego gorącego kurczaka ząb już boleć. Kurde. No człowiek musi jeść, no. A ceny zestawów, pamiętasz? 67 zł za to wszystko, to okej, nie?
Ceny takie jak w Maku.
O. Zjem i włączę donaty. Jak będziemy wyjeżdżać.
Au.
Co?
Też mi ząb.
O.
O. Już.
Ale trochę przesolone te mięso. <laughs> Słone takie, nie? Za dużo soli. A co ty myślałeś? To musi być wyważone.
Ty soli, kurde! Tu ja gotuję za mało soli, tu ci za dużo soli. O, ty, wybredny.
Hmm? To jest tłuste. Małgosiowi nie dajemy tłustych rzeczy, bo ma potem... Refluksa ma potem.
Ślinotok.
Kurwa mać, wiedziałem, że w końcu spadnie, no. No chcę czytać czat i kurde i wszystko naraz robię, no znowu. Ojejku. Słuchajcie, włączam donaty zaległe z telefonu. A, bo tu już program włączy, dobra.
Dawid wpłacił 10 złotych. Siemka, znam to miejsce, mam tam 10 km.
Kurde.
Kasti wpłacił 5.
Przełącza.
Kasti wpłacił 5 złotych. Dajcie temu psu jeść, głodny cały czas, a wy se dramat zabrać psa.
Tak? Co ma nam się zażygać, zesrać i wszystko na nas? Na lekach?
Pierw wyzywacie, że w hotelach za dużo. Potem, że coś, potem, że tamto.
Kochani, chcemy dojechać spokojnie, bez śliniącego się psa z tym. On później dostaje tych.
Ślinotok ma.
Ślinotoku.
Na żołądku mu to zostaje i siedzi, siedzi, uszy mu opadają i się ślini.
Czekaj, czekaj.
I to jest bardzo przykre i on cierpi wtedy, się źle czuje, no. Więc on se dojedzie, to se zje. On zawsze jak jest najedzony, a widzi, że my jemy, on zawsze chce. Papier chcesz? O kurwa.
Nie, chciałam wyrzucić do torby, a nie tłuste po hotelach.
Kurwa mać.
Co?
To spadło mi z buzi właśnie. Bym się proszę ten podniosę. Jezu.
Mam popite chociaż, no bo... Z Popeyes. Czekaj, jebnę tego kurde gulnesę. Popiję Popejem.
Wszystkie dobre. Jeżeli chodzi o tego wrapa, to taki za suchy trochę, jak dla mnie. Ale dobry.
Ale co, że sosu brakowało, czy po prostu...
No sosu, bo taki, wiesz, za suche jednak.
Sosu brakowało. Kurwa. Daj to światło. Co byśmy zrobili bez tych miejsc na picie, co? To nam uratowało życie. Życie, życie jest nowelą.
Chyba posprzątam w sumie auto teraz.
Teraz?
No, podjadę pod kosz jakiś.
No dobra.
A coś tu widzę kosz, czy nie? Chyba nie.
O kurwa. Boże, gorąco mi. No.
Chłopie.
O Jezu.
Żyjesz?
Ech. Ja umrę taką męczącą ten.
Aha, dobra, tam jest kosz, to ja tutaj jeszcze zostanę na chwilę.
Złego diabli nie bierą.
Okej.
Leci, kochani, dalej. DJ Mars na rejonach. O kurwa.
A zaraz później ci włączę, bo... A nie, działa?
100 kilometrów.
Tamtego burgerka, co miałeś, to już nie będziesz jadł.
No tam są ciastka jeszcze. A tam są ciastka.
Gdzie? Tu masz ciastka, czy co? Co masz tu?
No tak, i tam mam hamburgera.
No to gdzie? Hamburgera wyrzuciłeś do tyłu. Będziesz go jadł, czy nie?
Gdzie do tyłu? No w tym jest hamburger, rzuciłem.
Tu, to ci go daję.
To wyrzuć, wyrzuć. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, wyrzucaj, no.
Myślałam, że chcesz.
No jadłem się. Nie, nie, nie. Ja już znam teściu, byłem już.
Daj mi to.
Zdjęcie wam rzucaliśmy z świąt.
Ała. Dobra, wszystko, mam śmieci wszystkie.
Ja się przykleiłem do siedzenia, mówią ty. No, piesek za nami jest strasznie, tym bardziej za Natalką, no. Jak Maguś wstaje, znaczy Natalka jak wstaje, to zawsze Magusią, o kto to taki śliczny, duziut, piękny, silny chłopczyk i tak dalej. Piesek, nie? Maguś ma fajnie.
Dobra. Jestem. O Jezu, ale zimno jest na tym polu.
Jedziemy.
Mhm. To była końcówka. Zimne, niedobre, no wyrzuciliśmy, no widzisz, takie życie. Zapłaciłem za to, to mogę sobie to nawet do dupy włożyć, jakbym chciał. To jest za miękkie. No bo jest, nie będę już jadł, to się wyrzuciło, potem wszystko od sosu jebane, śmierdzi w aucie, tłuszczem i tak dalej.
Dajcie spokój, tłuszcze! Tłuszcze.